Witam Was, moi drodzy. Jedziemy sobie teraz na polowanko e, starą metodą angielską, czyli e, na dwie rasy. Będziemy polować z pointerami i golden retrieverami, czyli będziemy polować sobie na pracę przed strzałem, kiedy to nasze pieski będą wystawiać bażanty, bo głównym celem naszego dzisiejszego polowania będą bażanciki, a później no aporty będą zbierać e, retrievery, czyli golden retriever. Wszystkich, którzy e, uwielbiają pracę e, psów i podziwiać e, ich e, robotę, zapraszam na oglądanie tego odcinka.
Siemaneczko widzowie, Darz Bór, kochani koledzy, kochane koleżanki. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień w historii naszej pięknej na, na nagrywek na, na YouTube'a, ponieważ jedziemy z moimi kochanymi e, psami, z Arim i z Deni, na e, polowanie.
To będziemy ruszać. Oczywiście oprócz, oprócz bażancików, jeżeli się zdarzą nam kaczuszki, no to zapolujemy też troszeczkę na kaczuszki. Póki jeszcze możemy, tak? No mamy, mamy e, e, ten problem, że nie wiemy, kiedy ten pan nasz dorożała e, nam to utnie, więc korzystamy. Korzystamy też oczywiście z kaczuszek. Jadę na miejsce spotkania, jadę teraz przez teren, więc troszeczkę się tak rozglądam, patrzę, jaki jest ruch e, zwierzyny.
Dwie perspektywy GoPro dla Was będą przygotowane. E, I cóż, mam nadzieję, że, to, że wyjdzie z tego fajny materiał, dużo akcji, ale jak to, to na polowaniu bywa, nigdy nie wiesz, co cię trafi. Także nie zapeszając, zmierzamy, zmierzamy do Krzysia, mamy godzinkę drogi. Mam dla niego mały e, mikołajkowy prezent.
Założenie jest takie, żeby troszeczkę faktycznie psy popracowały, niekoniecznie żebyśmy sobie postrzelali, ale, ale żeby pieski miały, miały robotę, przynajmniej te, które będą wystawiać, tak? No nie każde, nie, nie, nie każde, że tak powiem, wystawienie będzie kończyło się sukcesem. No niestety to jest polowanie, musimy sobie z tego zdawać sprawę, że nie ma, nie ma tak łatwo. <laughs> Jakby tak było, to by to by po prostu nie było zwierza. A jest, jest. Lęgi nam w ogóle w tym roku poszły super.
Piękny dzień zapowiada się. Wyjeżdżałem, była mocna mgła w Warszawie. Na szczęście się tro, trochę wyklarowało po drodze. Mamy super słońce, jeden stopień, czyli naprawdę pogoda dobra na, na polowanie. Oby trochę, trochę powiało e, jeszcze, ale tak nie za mocno, żeby, żeby psy e, złapały spokojnie od wiatr. Tam moje, mój Ariuta kochany się z Państwem wita. I do zobaczenia na miejscu.
Nasza ekipa, ekipa Hunting LapDogs e, Będzie się starać uprzyjemnić Wam ten odcinek. My i oczywiście psy. E, nie wiem, czy je słychać, ale już wyczuły, że są na terenie. Nie wiem, jak one to czują, ale wjeżdżając w teren od razu się zaczyna tam dym z tyłu. O, mamy, mamy, mamy sarenki, sarenki pięknego kozła. Jeszcze z, z porożem. Także, także no jest jakiś tam ruch. Eee, to już nie pierwsze sarny, które tutaj widziałem. Nie widzę tylko pod, pod krzaczkami e, bażantów, ale to, to jest, to jest dla psów, praca dla psów, więc, więc e, zostawmy to im. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam na, na polowanko.
Na baltonowskim chlebie, margarynie z tanim dżemem. O nie, to nie jest standard Hetzler w niedzielę.
Moi drodzy, nasze tajne miejsce spotkań. Tutaj jest wódz, wódz wielki, Krzysztof, Chris, Krzysiaczek. Siema.
Witaj, drogi przyjacielu, siemaneczko.
Siema, siema, sieczko. Cześć. Jak tam?
Czołem widzowie.
Nagrałeś?
Nagrałem.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
<laughs>
Tutaj bardzo proszę, chciałem mikołajkowy prezent wręczyć.
O, bosko, bosko, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Na ręce.
Co, cóż to takiego?
Otwórz, zobacz.
O, kasetka na mamonę.
Tak jest.
<laughs> Przyszło mamonę, w sensie nie bezpośrednio. A, no pięknie. Moi drodzy, tyle będziemy nagrywać. Raz, dwa, trzy, cztery. O, panie.
dwanaście. Człowiek.
Dwanaście, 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 super.
Co my z tym materiałem będziemy robić?
<laughs> Kurde, no wam pokazywać, moi drodzy, wam pokazywać.
No. Przepakowujemy się. Wsa- tak jest.
I ruszamy w teren.
Wsadzamy te oto dwa potwory. Potwór Deniacz i potwór Ari.
A tutaj reszta potworów.
Co my tam mamy? Oh my god, ile, ile tutaj psów jest.
Sześć, sześć, sześć potworów.
Sześć potworów. Eee, tam wystamy je na miejscu, nie?
Tak, dokładnie, będziemy się na miejscu. <laughs>
Dobra. Czekać ładnie do nagrania. Okej. Z klatki do klatki. Jak te psy mają być szczęśliwe? No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Dobra. Chwilę potrzebujemy. Widzimy się z wami już na polu.
Około jednego stopnia. Ja się trochę na letniaka ubrałem, na szczęście miałem w samochodzie chociaż górę, w miarę sensowną.
Ty na letniaka, a ja na bezdomniaka się ubrałem.
Ale, ale... No na bezdomniaka, no. <laughs> Cóż, jakby nawzajem się tutaj nakręcimy. Tak wygląda, że tak powiem, e, miejski myśliwy. <laughs>
Pion operatorski.
Przy, przyjechał, przyjechał, moi drodzy, ze stolni, więc <laughs>
Powiedziałem, jeszcze nie wyglądam, ale jestem w trakcie przekształcania się.
Tak, to, to, to jest kwestia. Będziemy wam pokazywać, że tak powiem, proces, proces tworzenia myśliwego e, i Diany. E, dzisiaj nie, nie ma niestety z nami naszej Diany przyszłej, ale, ale no nie zawsze tak się da. Tak, moi Państwo, wygląda polowanie z pointerami. Tam są pointery, my już kawałek przeszliśmy, bo one już stoją jakieś dwieście metrów za nami. Widzieliśmy, jak stanęły.
A tak powinien pracować Golden.
Tak jest. Tak jest, a tak, tak nasze psy gotowe do akcji, ale przy nogach. Czekają na swoje polecenie. Zobaczymy, jak młodzieży pójdzie. Zobaczcie, jakie skupienie na twarzach. Wiedzą, o co chodzi. Na pyskach, bo nie na twarzach. No. Ja sobie teraz mogę spokojnie zamknąć broń z ramienia. Teraz będzie dociąganie.
Dociąganie, czyli moment, w którym pies wietrzy odwiatr, a następnie ostrożnie podchodzi i lokalizuje miejsce, w którym znajduje się zwierzę.
Jest cały czas teren obstawiany przez psy. Wejdź tędy sobie. Dobra jest. Tak.
W tym przypadku bażant okazał się zbyt trudny dla moich psów, więc zdecydowaliśmy się wysłać mambę po aport. Czemu zbyt trudny? Po pierwsze był to dla nich blind, czyli nie widziały w miejsca upadku zwierzyny i był to też runner, czyli ptak po prostu uciekał z miejsca, w którym spadł i zaszył się pod gęste krzaki.
No właśnie mi też się tak... Tak, tutaj jest. Tu próbuję go wyciągnąć z tego, z tych krzaków. Tu jest kogut. Widzisz, ona walczy tutaj. Brawo. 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 Jest ranerek nasz. Brawo. Brawo. Daj. Daj. Daj, mambu. Brawo. Jest ranerek. No, Kubuś, ja przeskoczyłem. Ładnie zabezpieczyłem broń sobie.
Dobra, bo teraz mam stres kamerowy.
Sprawdzamy sto dwanaście w razie czego, czy będziemy dzwonić, czy nie.
Dobra, może się uda.
No, Kubuś, dajesz, dajesz.
Dumb ways to die.
O, fajnie, brawo. Żabka jak ta lala. Nika. Loka.
Ej!
Kurwa, co jest? Kurwa, co jest? Czemu nie... Czemu nie strzeliła? Kurwa, zablokował się paniec.
Dawaj Ariego.
Dawaj Ari, dawaj Ari! Brawo! Dawaj! Tak jest! Tutaj! Tutaj! Daj! Brawo! Super! Drodzy widzowie, jesteśmy na kolejnym punkcie. Bilans jest taki, że mamy dwa koguty strzelone. Pięć widzieliśmy, ale stwierdziliśmy, że darujemy im życie.
No nie na strzał po prostu, no.
Nie na strzał, tak jest. No i teraz działamy z Daniaczem na, na kolejnym stopie, że tak powiem. Miejscu, które tutaj nam Krzyś zapewnia. Ale nie odbyło, znaczy odbyłoby się to polowanie bez tej informacji. Natomiast muszę się tutaj lekko pochwalić, iż w dniu dzisiejszym, a w zasadzie to wczorajszym, zostałem wujkiem.
Oho, czemu się teraz
Chciałem na żywo reakcję. Moja siostra urodziła.
Bez flachy, panie, no kurde.
Moja siostra urodziła, także siostrzyczko gratulujemy. Znaczy ja gratuluję jeszcze raz.
Ja też gratuluję.
Krzysztof zapewne też. E, Kajetanek, wszystko dobrze, lekarz powiedział, że dziesięć na dziesięć. Także tak jak Kajetanek dziesięć na dziesięć, tak i nasze polowanie już jest dziesięć na dziesięć, bo się spotkaliśmy fajnie tutaj
Najważniejsze to jest spotkać się, e, wspólnie spędzić fantastycznie czas i, i dalej polować, tak?
pogadać. Tak. A to ile, to jest nieważne. Generalnie liczy się jakość, praca psów.
Tak jest. Liczy się przede wszystkim praca psów, moi drodzy. A psy cały czas z przodu pracują.
Tak jest. Czy to po pointerów?
O!
A, zgubiłem czapkę, widzowie. Czy to pointerów, czy to goldenów. Pracujemy z psami od ósmego miesiąca, tak już w polu. Po seniorów trzynaście czternaście lat, także naprawdę przekrój jest olbrzymi. No i cóż, zapraszam Was na kolejne nasze podchody. O, i właśnie mamy stójeczkę, także kończę.
Pozyskaliśmy jeszcze dwa bażanty tego dnia. Obydwa w bardzo ciężkim terenie i była to już, jak dobrze pamiętam, piąta godzina polowania. Przy mojej nodze była Deni. Bardzo chcieliśmy, aby podniosła coś z tego dnia i miała frajdę dla samej siebie. I tak jak pięknie zamarkowała obydwa ptaki, czyli zapamiętała miejsce upadku, tak już zbyt ciężkie było dla niej przyniesienie mi tych ptaków do ręki. Aby nie frustrować jej jeszcze bardziej, zdecydowałem się podnieść ptaki samodzielnie.
I tak, moi drodzy widzowie, kończymy dzisiejsze polowanie. Tutaj mamy Ariutkę i Deniaczkę. Generalnie
Trzy ptaki ich. Jeden jest mambuli, ale Krzysztof pozwolił nam zrobić sobie zdjęcie pamiątkowe. Skromniutki pokocik, ale nie liczy się ilość, a jakość.
Pokocik. Tylko jakość. Tak jest.
No.
Wszystko ładnie podniesione.
A po polowaniu Krzysztof zabierał mnie na kremówki do Biedronki.
Tak, tak, małe co nieco.
Małe co nieco. Cóż, polowanie zakończone. Powoli się zbieramy do domów. Szybkie zakupy jeszcze.
A, pięć godzinek już w nogach.
W nogach, tak. I jest pięknie, no co mogę powiedzieć, jest pięknie. Nie wiem, kiedy ja się obrobię z tymi vlogami, ale mam nadzieję, że jakoś to zacznie płynąć. Już trzeci nagrywany na zapas. Pierwszy się montuje, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. I taki to był dzień z nami, z Krzysztofem oraz ze mną. Ekipa Hunting LapDogs się z wami e, wita i żegna. Właśnie. Wyruszamy każdy do swoich domów. Fajnie psy pracowały. Dużo, dużo rzeczy też dla nas, dla mnie przede wszystkim nowego, tak, do nauczenia się, do wdrożenia przede wszystkim dla, dla Daniaczki. Ale mega zadowolony, mega też zmęczony. Dziś około godziny, no przed dziesiątą się spotkaliśmy, jest piętnasta trzydzieści trzy. Już wam pokazuję, jak, jak wyruszam. Także nowe, nowe doświadczenia, ciągle się szkolimy, ciągle się uczymy. Natomiast mimo wszystko też jakby zapraszamy was bardzo gorąco do nas na, na szkolenia. E, tutaj Krzysztof okolice Łodzi, Nina okolice Ostrołęki, ja e, Warszawa. Myślę, że podstawy, podstawy możemy sobie ze mną dłubać. Bardziej zaawansowane psy, no to będą trafiać albo do Niny, albo do, Krzy-, do Krzysztofa. Z, z Arim bardzo super, fajnie wypracowany ptak, bardzo dumny jestem z, z niego, ponieważ długo nam zajęło czasu, żeby, żeby generalnie zaszczepić w nim e, taką pasję do, e, do pracy. Ale się udało, wyszło bardzo, bardzo dobrze. E, chłopak jest bardzo najarany. Jak po dłuższej przerwie takiej nie, nie, nie bycia w polu, e, widać, widać, że ma taką chęć do pracy. Także mega, mega dzień. Dzięki Wam za oglądanie tego materiału. Myślę, że tutaj już mogę Was zacząć zachęcać do zostawienia suba, lajka i komentarza. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, yo. Darz Bór.